Siema, dzisiaj jedna z trudniejszych misji w naszym Hitmanie i postaramy się to jakoś przejść. Mamy tutaj, jak widzicie, całkiem spory labirynt. Tak więc trzeba uważać. Pierwsze, co musimy zrobić, to znaleźć pomieszczenie, w którym leży keycard i po prostu zabieramy go. Radzę sobie zapisać, gdyż tutaj na tej mapie drogi są dosyć pomieszane, łatwo się pogubić. Tu się trzeba schować. Jakoś się udało. I wchodzimy do, że tak powiem, chłodni serwera. Bierzemy pistolecik, strzelamy i czekamy, aż <clears throat> na drugą stronę przybiegnie informatyk, technik. Jak zwał, tak zwał. Biegnie już, jak widzicie, biały punkcik. Tu radzę wcisnąć skradanie i schować się po prostu za tą ścianką.
Oj, przepraszam, niechcący zminimalizowałem grę. Ale no musimy poczekać, to jednak trochę trwa tutaj. Podrapię się po dupsku i zaraz powinien stąd wyjść. A my podłączamy tutaj urządzenie hakujące
47, this is Clea speaking. Diana's not here right now, but I see the device is working properly. Now,
i radzę sobie zapisać, bo teraz będziemy stąd wychodzić
you must access the Skybridge to reach the other tower for a completion of this mission.
i musimy dojść do Skybridge. To jest troszkę trudne zadanie.
Hei botak, apa yang kau mau ni? Celaka! Jangan bergerak. Hei botak, apa yang kau mau ni?
I wychodzimy tu przez szybę i po prostu zwiewamy. Można to zrobić ciszej, ale niestety nie udało mi się to. <clears throat> Po prostu niepotrzebnie biegłem. Jakbym przeszedł, to pewnie nic by się nie stało. Dobra, zloadujemy i zobaczymy, jakby to wyszło. Oj, nie tutaj. Zobaczymy, jakby to wyszło
47, this is Clea speaking.
Jakbym nie biegł.
Diana's not here right now, but I see the device is working properly.
Diam, diam. Jangan bergerak.
Now, you must access the skybridge to reach...
Chciałem za szybko.
47, this is Clea speaking. Diana's not here right now, but I see the device is working properly. Now, you must access the skybridge to reach the other tower for a completion of this mission.
A próbujemy jeszcze raz. Tu po cichu. A, i tu <clears throat> niepotrzebnie przechodziłem. Trzeba poczekać, aż ci panowie się jakoś rozdzielą.
Jaga dia gila.
Wychodzimy sobie tutaj. Strzelamy w szybkę. I wtedy po cichutku przebiegamy koło strażników. Można biec, bo nikt nie słyszy przez deszcz.
Hey, boss. Here it comes. Stuff is pouring in.
<clears throat> I zaczyna się następna misja.
Ha! I knew I could break.
Jest Silent Assassin, proszę bardzo. Sorry za dwa loady, ale to był mój błąd. No i to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.